Segmentacja rynku w marketingu afiliacyjnym. Segmentacja rynku w marketingu afiliacyjnym ma kluczowe znaczenie dla skuteczności kampanii. Obejmuje ona podział ogólnej grupy odbiorców na mniejsze, bardziej zdefiniowane segmenty, co umożliwia lepsze dostosowanie strategii afiliacyjnych do różnych grup docelowych. Zrozumienie unikalnych potrzeb grup docelowych. Segmentacja rynku umożliwia głębsze zrozumienie unikalnych potrzeb różnych grup docelowych. Każdy segment może mieć odmienne preferencje, zwyczaje zakupowe i oczekiwania. Dzięki temu marketerzy afiliacyjni mogą tworzyć spersonalizowane kampanie, które lepiej odpowiadają na te różnice. Lepsze dopasowanie ofert i treści. Segmentacja rynku pozwala dostosować oferty i treści promocyjne do konkretnych grup docelowych. Dla jednej grupy istotne mogą być zniżki, dla innej unikalne cechy produktu, a dla kolejnej recenzje użytkowników. Dzięki segmentacji marketerzy mogą precyzyjnie dopasować przekaz do oczekiwań każdej grupy. Skuteczniejsze ustalanie celów kampanii. Zdefiniowanie konkretnych celów dla każdego segmentu ułatwia monitorowanie skuteczności kampanii. Marketerzy afiliacyjni mogą śledzić wskaźniki takie jak konwersje, klikalność i zaangażowanie dla poszczególnych grup, co pozwala na szybką reakcję i dostosowanie strategii w trakcie kampanii. Optymalizacja kosztów i zasobów. Segmentacja rynku pozwala efektywnie zarządzać budżetem kampanii afiliacyjnych. Poprzez skoncentrowanie się na kluczowych grupach docelowych, marketerzy mogą zoptymalizować wydatki, kierując środki do segmentów, które przynoszą najlepsze rezultaty. Dostosowanie komunikacji do preferencji klientów. Różne grupy docelowe preferują różne formy komunikacji. Segmentacja pozwala na dostosowanie tonu, stylu i kanałów komunikacji do preferencji każdej grupy. To kluczowe dla budowania autentycznych relacji z klientami poprzez kampanie afiliacyjne. Podsumowując, segmentacja rynku w marketingu afiliacyjnym to kluczowy element skutecznych strategii. Pozwala lepiej zrozumieć i obsłużyć zróżnicowane grupy docelowe, co prowadzi do bardziej spersonalizowanych i efektywnych kampanii afiliacyjnych. Dla marketerów afiliacyjnych, którzy skupiają się na segmentacji, sukces staje się bardziej osiągalny poprzez lepsze zrozumienie i satysfakcję różnych grup klientów.